Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie unboxing paczki od Flaminga. Paczka już jest otworzona, ponieważ nie lubicie, jak otwieram takie paczki. Dlatego Wam pokazuję, co w paczce się znajdowało. Taka oto mm, naklejka. Naprawdę bardzo fajnie jest to zrobione, takie dodawanie naklejek do swoich paczek. Ja też myślałem nad stworzeniem też swojej naklejki. Nakleję sobie mm, w moim magazynku. Tu mamy torbę z napisem złom, woreczek ze stykami. Styki to jest to, co najbardziej lubię. Płytki ramy, kolejne płytki, dyski, duże dyski i ostatni został dysk. Jak wiecie, paczkę już Wam mówię, wspomniałem, że dostałem od Flaminga. Flaming prowadzi kanał z rozbiórką różnego rodzaju złomu. Jest tam naprawdę wielka kopalnia skarbów, a w szczególności kopalnia miedzi. Polecam Wam ten kanał. Pod filmem w opisie znajdziecie link do kanału Flaminga. A teraz przejdziemy sobie do omówienia mm, paczki. Pokażę Wam, co tam ciekawego w tej paczce się znajduje. Dzisiaj jest szesnastego września, są moje urodziny, więc naprawdę bardzo fajny prezent sobie odpakowałem. Mamy dysk z laptopa. Tu jest już drugi, trzeci i czwarty. Cztery dyski mniejsze. Tu mamy dwa większe. Aluminium, płytka, fajne śrubki. Płytka z dysku wartości około osiemdziesiąt złotych za kilogram. Jakaś karta sieciowa. Tu mamy pozłacane grzebienie i chip. Tu mamy naprawdę starą już jakąś kartę chyba sieciową. Mamy tutaj procesor chyba. Grzebienie pozłacane. Grubo złocone. Tu mamy jeszcze starsze coś. Nie wiem, od czego to jest, ale Hmm, tutaj grzebień jest naprawdę bardzo grubo złocony. Jest to naprawdę fajne. Wystarczy to odciąć i wrzucić do kwasu. Pamięć RAM. Wartość sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu złotych za kilogram. Płytka z chipami. Można tu odłupać jeszcze te małe kondensatory z zawartością srebra i palladu. No i tu z laptopów są pamięci. Pozłacane są tutaj grzebienie, więc naprawdę jest spoko. Tutaj jest woreczek, a w woreczku mamy styki. Są to styki z, ze stycznika I D, prawdopodobnie trzydzieści chyba dwa, jak się nie mylę. Mm, tutaj jest styków dwanaście. Średnia waga jednego tego groszka to około jeden gram, więc tu mamy dwanaście gramów mm, srebra technicznego, czyli po odzysku wychodzi mniej więcej około dziesięć gramów czystego srebra trzydziewiątkowego. Naprawdę bardzo fajne styki, ponieważ bardzo fajnie się je odpala, fajnie schodzą. Jestem z nich naprawdę zadowolony. Lądują do woreczka i będą czekały na swoją kolej do odpalenia i odzysku. W woreczku złom. Co tutaj mamy? Ohoho. Mamy tutaj procesory. Procesory mm, z pozłacanymi pinami, z laptopów, z płyt głównych. No powiem Wam, że naprawdę spoko, wszystko się przyda. Takie coś to jest chyba z laptopa. Grzebienie są tutaj pozłacane. Jest ich tutaj naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mm, no, powiem Wam, że będzie z tym trochę roboty, ale myślę, że odzyskam jakieś złotko z tych elementów. Bardzo Ci dziękuję, Flaming, za mm, przesyłkę. Fajnie się ją mm, odpakowywało. Pod filmem w opisie macie link do Flaminga. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.